No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z trollowania. Jestem dziś sam, ale dlaczego jestem sam? Ponieważ jest 1:30 w nocy. No tego jeszcze nie było. Słuchajcie, wchodzę sobie o 1:30, a tu 25 osób gra w Minecrafta na brodatych na 1.8. No cóż. <laughs> No nie pozostaje mi nic innego. Fucking... Prawie strollowałem sam siebie, bo chciałem sprawdzić, czy jestem ten, a zapomniałem, że mi się przestawiły klawisze. No ale dobra, jest spokój, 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 spokój. Słuchajcie, tego jeszcze nie było. Trollowanie na 1.8 o 1:30 w nocy. Zapewne tutaj większość teraz będzie graczy, a nie VIP-ów, bo no wiadomo, VIP-y mają dostęp zawsze, a gracze mają troszeczkę utrudniony ten dostęp ze względu na, no, co by nie było, popularność serwera. Więc w nocy jest zawsze puściej. No dobra. Co by tutaj od czego zacząć? Od na przykład Bad Guy'a. TP Bad Guy w ogóle, nie? No ale dobra, spoko. Żartujesz sobie ze mnie. W tym momencie sobie ze mnie żartujesz, jeżeli ty mi powiesz, że ty idziesz bezpośrednio. Ale ja nie chcę. Ja naprawdę nie chcę. Ja nie chcę, żeby to były kolejne te Overwatche. <laughs> Ja chcę tylko i wyłącznie strollować. No dobra, nieważne. Jeżeli ma go dosięgnąć ręka sprawiedliwości, to jeszcze dosięgnie. Gdzie tutaj była ta cholerna, cholerna. No gdzie jest widzenie w ciemności, no? O, o, o. Nick Vision, tu jest napisane. Tylko że jeszcze czy wstukało mi się to, czy się mnie nie wstukało? Nie, bo nie muszę wcisnąć. Tak czy siak. Jest, mam widzenie w ciemności. Dobra. Słuchajcie, Benku, TP Benku 1.4, coś tam. Benku sobie buduje. Ciekawe, czy ktokolwiek w ogóle się zorientuje. Ja, słuchajcie, teraz nie będę dawał tych główek, będę je wsadzał tylko i wyłącznie do Ender Chesta, tak żeby no trochę się bardziej pogłówkowali. Czy to trollowanie, czy może jakiś bug serwera, czy coś jeszcze innego. A może na przykład tak w tym momencie się okazać, że <laughs> Ladżek był.
Jest? Dobra, jest z powrotem. Dobra, okej, Benku się obraca. Ale nie. Ale nie, bo nie ma trollowania, to tylko lag był. To jest lag, to jest błąd serwera. Jeżeli ktoś nie ma swojego Ender Chesta, to zawsze go ma, ponieważ na spawnie jest Ender Chestik, więc... No, zresztą ty już umiesz korzystać z Ender Chesta, to wsadziłem ci tą główkę trollowanie do Ender Chesta. No, obracaj się, obracaj się, chłopaku, ale to nie te, to nie te, to nie te. I co? I co? I co? Co zrobi z tym fantem? I co zrobi z tym fantem? Szuka główki chyba. Hiech. No dobra. Nie to... A czy gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Co on będzie kombinował? Mam nadzieję, że on nie leci po prostu do Ender Chesta, żeby sprawdzić. A nie piecyk. Patrz, piecyki sprawdza, czy nie wsadziłem tam główek. A to cwaniak. No zobaczcie, jak się wycwanilisz. Co ty tu masz? <laughs> Szuka po skrzynkach, czy mu główki nie wsadziłem. Dobra, chodźmy do Bli. Bli już nie ma. Co, już sobie poszedł? No dobra, to idziemy do Chy, coś tam. Słyszycie, on tam dalej sprawdza. Masakra. A ten ma Ender Chesta tutaj obok. Co, ten też sprawdza, czy nie został strollowany? Ale ja tu nie mam nawet go jak strollować specjalnie. Dobra, wylosujemy sobie kogoś. Losemi 2002. Losemi. Co ja bym ci tu mógł zrobić? Generalnie... Nie no, ten troll ze zmianą drzewa to już byłoby nudne. Ale na przykład... O, wiem co. Efekt 3 na 1 sekundę Mr. Purpose. No co jest? To efekt Mr. Purpose. 3, 1. Haste. Aha, dobra. I to teraz tak. To zrobimy to tak. 3, 255 na 1. Na odwrót w takim razie. 1, 255. Dawno tego nie robiłem. O, dokładnie. Teraz ja sobie idę, nie? Teraz poczekajcie, bo to damy na przykład na 4 sekundy, żebym mógł wam pokazać. A nie, to haste jest, a ja bym nie chciał haste. Haste mogę sobie przygotować na co innego. A ja bym chciał speed. Slowness. I stoi. I pip. Dobra. A jeden to było speed. <laughs> To jest dobre. To jest dobre. It's good, it's good, it's good. Dobra, Ctrl C, tylko że oczywiście będę sobie wpisywał kogoś innego. Dobra. Belmondo. Nie, Belmondo nie biegnie. Ja potrzebuję kogoś, kto biegnie. Tamten też stał w miejscu.
Ty już byłeś, ty już byłeś, ty już byłeś. Gerard PG. Ale tobie by się przydał ewidentnie hejścik. Tak, tobie ewidentnie przydałby się hejścik, więc zrobię tak. I to była trójeczka. I ty jesteś Gerard. Gerard. Na 4 sekundki. Hi, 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 hi. Dobra, jeszcze raz, bo nie zauważył. No, no kop, no. <laughs> Ale to jest dobre. Dobra. Efekt Gerard. No dajesz, no dajesz, no dajesz. No kop, gamoniu. Ej, idź ty. Dobra. Wiem, dobra, dobra. Co tu się dzieje? Dobra, a teraz dałbym ci... Przygotowałbym sobie jedyneczkę. Tak, żebyś wywalił w kosmos jak tylko zaczniesz... O właśnie, jak tylko zaczniesz biegać. <laughs> To jest dobre. Jezu, jak ja to lubię robić. On nic, zero w ogóle reakcji, nie? Jakie to jest dobre w ogóle. No dobra, nie obraca się. Nic się nie stało. <clears throat> To lecimy do kolejnej osoby. Mr. Puszek. Mr. Puszek. <clears throat> Seriously, dude. Seriously. Tam są pewnie skrzyneczki, co? No jak? <clears throat> No nie, no to taka hamuwa trochę, bo... No nie, no tak to już jest po prostu hamuwa. Muszę ci powiedzieć, że to jest hamuwa. Być takim bezczelnym cituchem, ale nie przyłapałem, więc nie mogę zcheatować, znaczy no... O, czyżby ten poszedł, dobra. TP. Okej, Ojej, księżniczko moja droga. Ale polecisz. Dobra. I TP księżniczka. I teraz cyk i... Elo. <laughs> Jakie to jest świetne. Stary, dobry troll. I co?
<laughs> Teleport. O, na prostej drodze. Właśnie. To jest to. To jest to. Obraca się. O, żeż ty. Kurde, że oni się w ogóle spodziewają o tej godzinie trollowania? No ale dobra. Open Ender. I tutaj wsadzamy główeczkę strollowane. Oczywiście. Dobra. Nie, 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 nie ma takiego. Nie ma takiego prostego zgadywania. TP Katorga. Katorga za flya, ban. Strzała 2-2. Uuu, strzałeczko moja ty droga. Polatasz sobie trochę. Aha, zastanawiałem się, czy ktoś mnie nie troluje, czy to Crysis przypadkiem nie wszedł. A to po prostu teges, szmeges. Dobra. No nie, no ja bym wolał, żebyś na prostym terenie zaczął biegać za tym Endermanem. No i biegnij za Entkiem. Włos z brody Merlina? Lecisz. <laughs> O matko, czy on się przetepał? Co tu się wydarzyło się? Obraca się. No kurde, no nie, no nie, no nie. Jakim cudem oni się... Ja pierniczę, ile on ma diaksów. Ale to pewnie za... Nie, to nie są za VIPa, jest VIPa. Ja pierniczę, ile on tego ma. Łowca dusz jest? Łowca dusz jest? Szkoda, że na spawnie. No szkoda. No jaka szkoda. Chciałbym tutaj podpowiedzieć wszystkim wysyłającym nam maile. Wszelkie potrzebne informacje znajdziesz na łamana info. <laughs> To nie, to taka <clears throat> tylko malutka dygresja. Dobrze. O, Mentos 1. Oj, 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 ty też sobie chcesz polatać? No dobra. No co jest? A, bo on nie jest Mentos, tylko on jest M3tos. On jest M3ntos. M3ntosie. No dobrze, M3ntosie. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, M3ntosie. Ojej, to będzie bolało. Ojej, jak to będzie bolało. Trudno. Nie wolno chodzić głodnym na serwerze. No i rusz się, rusz się. No to krok do przodu. Ajajajajajaj. No rusz się, no kurna, no nie stój w miejscu. <laughs> O, creeper, ale to nie mój.
I co? Nic? Od tak? Zero reakcji? Zero? No dobra. No dobra. Szukasz główki? A nawet się nie obracałeś? No chyba, że nie szukasz główki. No dobra. Jeszcze Nastel. Ładnie brzmi to już. A, bo dobra. A nie, bo to na działce. TP Nastel. Nastel jest zabudowany, ale to chyba nawet dobrze, bo się nie zabije. Nastel. Cyku. Mhm. No to może podejść pod teleportowanie się w domku. Jezu, jakie to jest dobre. Stare, dobre. Zero reakcji. Czujecie typa? Dobra. <laughs> To jest piękne, po prostu piękne. Uwielbiam to. Dobra, ej. Teraz troll ostateczny. Troll ostateczny, tylko kolorki. Teraz tak. Message Mr. Purpose. Muszę sobie przypomnieć, jakie to były kolorki. And. Złoty, potrzebuję złotego, to chyba było 2. Mhm. Nie, bo ma być czerwony. Nie, do złota, złota strzałka musi być, czyli musi być jedynka, to nie. Nie pamiętam, jaki był kolor złoty, wiecie? Czerwony to na 100% jest... O, mam. Czyli teraz tak. Strzałeczka. I teraz na czerwono. End 4 ja. I znowu end 6. O tak chyba. O nie, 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 nie. Co ja tu narobiłem? Aha, bo end ma być, a nie dolar. Dobra. To nie to, to nie to. To w takim razie może 7. Nie. 8? Też nie. 9? Nie. R. Też nie. Kurde. Dobra, niech będzie 4. Niech będzie 4.
To. A teraz, a właśnie jeszcze. O Jezu, ale bym dał ciała. W. Nie, to nie to. Message, Mr. Nie ta gra. I teraz jeszcze musimy napisać end R. Nam tam było właśnie to. Dobra, pięknie. No to robimy numerek. Cały serwer będziemy trollować. To, że jest późna godzina, to nie znaczy, że wolno cheatować. Dobra? Mam nadzieję, że niczego nie spierniczyłem. Go. Wiem, odpisuję, wiem. <laughs> Pytajnik, to do mnie? <laughs> Kocham, po prostu kocham, kocham tego trolla, kocham go, uwielbiam. To jest najpiękniejszy po prostu troll ever. <laughs> A ja cheatuję. Jest, piszę na brief me. <laughs> Ale ja nie cheatuję. O Jezu, to piękne jest. No nic, dziękuję serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć. Smaczek na maczek, Mr. Purpose, no dobra, sorry, wyrzucę diaksy.